Ale mogę tam w niego grać. Nie ma, nie ma problemu. Ale jak mam wybór, to Weekendy albo Rangel. <laughs> Spoko, spoko, nie śpiesz się, życzę wygranych, mecz będę was wspierał duchowo. Dobrze. Dobrze, Kamilu. Bardzo miło, że jesteś. Kręć się, kręć się. Uuu, uuu. Kręć się. <laughs> Typy są przed nami, jeden ląduje.
Zaraz to w głowę dostaniemy. Gdzie?
A!
Nie widzę.
To zaraz go, zaraz, zaraz go się zabije. Leci składem, się przestraszy chłopak, do wody ucieknie.
Dobra. Nie dajcie się pokonać na samym początku, bo to, najwa- to, bo to najbardziej wkurza później. To, o, proszę bardzo. Thompson i Bizon. W pierwszym domku. Słyszę go. To chyba nie on był. To był nie on.
O, jest ich więcej.
To nie on, nie on.
Jest typ, u mnie jest typ, a ja mam ten, chodźcie tu. Bo mnie położył. O, pięknie. Lubię umierać na początku.
No co jest, no poskładajcie go, no.
Kurwa, skończyło mi się ammo. Ale jazda.
Nie wiem, no, kurde. Nie, ump to nie moja broń, ja umpem w ogóle wreszcie umiem. Daleko tak, ale na blisko nie za bardzo.
D B, D B S to dobra broń, na bardzo blisko, bo żeśmy do niego przychodzili, nas po prostu spunktował.
Dzięki.
No go zabił, wiesz, tylko że jest problem taki, że ja umpem rzadko gram. Najdaleko najczęściej gram.
Ósemkę miał jakby co, mam ósemkę tutaj. Wszystko w porządku, Monia?
Jeśli mogę powiedzieć za światów. Tak,
Dobra, teraz trzeba snajperkę znaleźć, bo jest, jest scope ósemka.
No, ja już mam.
Co masz?
Też mam Anniversary na ósemce.
A, ty masz już M dwadzieścia cztery na ósemce. A gdzie jest ten gościu?
Też ósemkę,
Gdzie jest ten gościu, który żeśmy go tutaj zabili?
ósemkę znalazłem.
No ja mam tylko ósemkę jakby co.
Bo tego gościa, co tutaj żeśmy zabili, on gdzieś tutaj się, on gdzieś tutaj pełzał. Go tutaj gdzieś zabiliśmy? Tutaj go gdzieś zabiliśmy.
Ja nie wiem, czy on w ogóle coś miał.
Nie wiem, gdzie on dopełzał. Teraz to już mi zginął. On był tutaj zastrzelony. On był zastrzelony gdzieś tutaj. Gdzieś poszedł pełzać. Tu jeszcze sprawdzę. Nie wiem. Umarł w butach. Powiększone szybki do erki komuś wziąć?
Nie może, wiesz, przyda mi się.
Mam w plecaku, upomnij się.
Bo zbieram ammo do M K grubej, szukam M K grubej teraz. Na razie G C-kiem będę grał.
Tam było gdzieś trzydzieści, gdzieś tam wcześniej widziałem, ale to za późno już gdzieś teraz chodzić i szukać po trzydzieści.
Teraz mam dwieście czterdzieści, więc
Eee, to sprawa masz.
w miarę wystarczy.
Nie no, zabijemy kogoś i zlutujemy go, na pewno będziemy piątki. Tu mam trzydzieści piątek.
Dobra, trzeba auta szukać. Do strefy trzeba jechać.
Tak.
O, idę bocika zabić. Czy to ty strzeliłeś? Trójeczka.
Nie, to ja przypadkowo.
Tak, z M dwa cztery już patrzę, gdzie to jest, to co, jak.
W tym garażu może być auto.
Enemies ahead!
Jest?
Ja właśnie patrzę. Nie ma.
Ja.
To jeszcze z drugiej strony tam jest garaż, ale tam też nie było auta. Czy było? Dobra, jest auto. Zaraz podjadę. Tomasz Stefański, dzięki za lajka. Witamy serdecznie. Konrad Garcarek również. Możecie zostawić followa, żeby być na bieżąco. Bardzo miło, że jesteście na streamku.
No, akurat ten drugi to akurat to ja byłem.
No, dzień dobry. Masz, Klicha, ty będziesz kierował. A co z twoim kontem na YouTubie, Klicha? Widziałem, że nie, nie wrzucasz nic nowego.
No, czasu nie ma, wiesz, późno wracam ze szkoły czasem.
Bo jeszcze miałeś sobie zainstalować ten y, program do obróbki, ten co ja mam, żeby, żeby nie było tego wodnego śladu tego programu, którego używałeś.
A,
Siemanko, Franus Selke, witamy.
żeby nie późne wracanie, to bym coś robił, ale że późno wracam, to...
Watch out!
No na to trzeba naprawdę dużo, dużo czasu. Ej, piątki ci dam i ten powiększony. Tu, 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 gdzie jesteś? Za, za, zatrzym się. Masz tu piątki i powiększony. Mam tylko dziesięć bandaży, dobra. Muszę jakieś... Muszę
Typek gdzieś był, bo strzelał.
znaleźć ten...
Uważajcie.
Leczenie. Dobra.
Chodźcie, jedziemy. Czy chcecie go tutaj szukać?
Podjeżdżasz? No ja bym się zlutował jeszcze lepiej, chociaż jakieś leczenie. Leczenie. Busty, bo nie mam, tylko mam dziesięć bandaży. Jak będą typy, to zabijemy. No i klatę lepszą, bo mam już ubitą. Skop czwórka, nice. Przyjmę zaprow w P U B G, przyjmę. Tylko jak, jak oczyszczę listę. Nie ma nic. Poszukuję klaty normalnej dwójki i dwójki hełmu. Mam wszystko zepsute.
A ja poszukuję tego typa. Gdzie może być?
Może to bot. Ale
Ta, z, z mini na super, na tłumniku, tak?
tu piątki.
Marked an enemy's death crate.
siedemdziesiąt sześć dokładnie tam piątek będzie. Ej, tutaj były strzały, tutaj walka była, zobacz. Kolejna skrzynka tutaj leży. Tutaj była walka na dzień dobry.
Mówię, że gdzieś typ jest.
Tak, Outlaw go złapał.
Bocik?
Nie, zobacz po niku.
Piątki kolejne.
I got supplies.
Yy, będę miał bota.
Dobra, jedziemy, chodźcie.
Będę miał bota gdzieś koło siebie.
Skąd że bot, bo Red Zone jest, pamiętaj, nie?
No jest tutaj. Dobra, przyniósł mi mniej więcej to, co chciałem.
Marked a location.
Piątek. Piątek ma dużo. Może ja bym sobie G C K zamienił? Dobra. Namówi, namówił mnie na tego G C K.
I got supplies.
Czekam.
Dobra, tyle mi, tyle mi wystarczy. Dobra. Yy, hełm, hełm jakoś dwójka. Hełm jakiś dwójka by się przydał, ale już trudno. Nie ma to nie ma.
Kurde.
Jakim programem nagrywam? O B S. O B S. Streamlabs O B S. Dokładnie. Streamlabsem. Nad-, nadal snajperki nie mam, a mam, sko-, a mam scope'a ósemkę.
Gdzieś typy są. Pozabijać. Czekajcie, nie tutaj.
<coughs>
Ua.
Ile masz kili?
Zero ja.
Uuu.
Teraz.
Musisz się śpieszyć, Patryku.
No, nie muszę się spieszyć. Nie muszę wcale robić killi.
Pamiętajcie, jak zauważycie gdzieś, yy, hełm dwójkę i całą, yy, klatę dwójkę, to ja chętnie wezmę.
Same G T-ki, no. Co to ma być?
Ja już sobie wziąłem tę G C K zamiast tego, zamiast Thompsona. Nie jest zła broń. Kop szóstka.
Ja już jestem gotowy.
Też szóstkę?
I got supplies.
Mogę przejąć, już jadę.
A ja lepszej klaty szukam. Nieubitej. Kolejna czwórka tutaj jest. Skop, skop czwórka.
I got supplies.
Ja tego nie bierę. Drugi bizon. Dobra. Walić to. Gram na drugiego bizona. E, tutaj wyrzucam mnóstwo piątek. Mnóstwo pio-, yy, sto, ponad sto pięćdziesiąt piątek i G C K.
I got supplies.
Siadaj kolos.
Już, już, już. Na dwa bizony na, czwórce, na czwórkach. Nie ma na co ósemki założyć, to dwie czwórki chociaż użyję. <laughs> Czemu Aleksa zabiłeś? On się chciał z tobą zaprzyjaźnić. O, hełm. Dwójka w końcu. Dobra, wszystko. Dobra, jestem.
Oj. Czekamy na strefę. No, dobra. Paliwo, ostatek.
To jedziemy. Jakby tutaj gdzieś była jakaś snajperka, to bym się cieszył.
Wiem.
Chyba że ktoś z was potrzebuje skopa ósemki. Może Outlaw, ty potrzebujesz skopa ósemki, bo tak mówię o tym, mówię, mówię.
I got supplies.
Dwójka, dziękować.
Nie, dzięki, ja mam.
Masz ósemkę.
Mhm.
Dobra. No to...
Ewidentnie tylko, ewidentnie tylko mi się udało znaleźć snajperkę.
No tak. A to już...
Nie, no ja też mam M dwa cztery.
A.
No to tylko mi się nie udało, <laughs> ale ja sobie dobrze radzę z bizonem.
Tak.
Ja sobie dobrze z bizonami na czwórkach radzę.
Jesteśmy w środku strefy.
Albo, albo jedziemy gdzieś na kraniec, albo czekamy tutaj, tylko żebyśmy nie byli między młotem a kowadłem, żeby do nas z każdej strony strzelać.
Nie no, gdzieś przy Goroce, na Gorokę tutaj, na tą górę przy Goroce. Trzeba było się wspiąć tam.
Ja wiem. Ja bym
Ja...
To chyba najlepsze, najlepsze miejsce.
posiedział.
Albo tu siedzieć, no.
Czekał chwilę.
No wy macie snajperki. Ja tak jak mówię, z tym bizonem na czwórce jakoś dam radę sobie, ale... Jakbym miał snajperkę...
Gdzie są grube emki, jak się pytam?
Że jak? Jeszcze raz? Powtórz.
Grubej emki nie ma.
A, nie ma, nie ma.
Po dwa kile macie, nie? Jeden z was
Ja mam,
Ja, ja
kolos ma dwa.
ja mam, ja mam trzy.
mam jeden.
O.
Nieźle. K D musi się zgadzać, nie? Na który nie gram. <laughs>
No, ja bym pojechał i ludzi poszukał, żeby pozabijać.
Można.
Zaraz będę. Jadę po nowy samochód.
Moglibyśmy razem pojechać, bo masz większe prawdopodobieństwo, że skład ubije ciebie samego, niż naszą trójkę. Ale...
Albo że więcej killi sam zrobi. <laughs>
Możliwe. <laughs> Nie, nie odjechał. O nie, wywaliło streama.
Stream wywaliło.
Dwa składy nam tylko w sumie zostały.
Solówka i trio.
No, czyli my.
No. Dobra, tu już się zatrzymujemy. I wchodzimy na górkę. Kolosa trzeba popilnować. No. Chwilę.
Muszę, muszę tylko, muszę tylko ustawić.
Nie, bo zatrzymaliśmy się na górce właśnie.
Kurde, chwila, moment. A, nie lubię tak, ale muszę, muszę to zrobić. No.
No, jakiś render chyba miałem.
Muszę tylko ustawić.
Mogą być tutaj.
Na Kolosa poczekać niestety.
Sekunda.
Albo stety.
Już.
Spoko.
Dobra, ustawiłem. Jedziemy. A wy tutaj, a wy tutaj na górę weszliście po, po samochodzie.
Chyba idziemy.
Idziemy, idziemy.
Eee, nie po samochodzie, obok też można wejść.
Czy ja obok, obok, obok. Z prawej strony.
Dobra, zrobię to samo. Czasami się tak zdarzy, kochani, że wywali streamka.
O, render.
Ja nie miałem. Może tylko ty miałeś render, nie wiem.
Może.
Ja nic nie miałem, niestety. Albo stety.
Na spokojnie, ja za chwilę i tak kończę streamka.
Co tam jest, motor?
Marked a location.
Widzicie czy nie? Tam, motor
Marked a
Ja nie widzę
jest.
location.
tam nic. Nie widzę. Bo ty masz coś zrenderowanego po prostu go może. No, do strefy trzeba iść.
Ale to tylko kawałek. Sam Ace'a, siemanko.
Kawałek to kawałek, trzeba podejść.
Witamy na streamku. Up. Ja już mam strefę. A co, idziemy dalej? W głąb?
No, ja...
Tu na górce mniej więcej jesteśmy.
Typy koło mnie przyjechały. No, tam są właśnie.
Dobra, są typy.
O, strzelałem się, strzelałem się.
Tam, yy, tu są za kamieniem.
Watch out!
A W M K? Halil jak mi jakiś ustrzelił za W M ki. Ciężka sprawa, nie wiedziałem skąd. Uważaj, Outlaw. To jest, to jest A W M K. Urywa głowę. Od razu mi hełm cały zbiło. A miałem na dwójce.
Nice to see you again, man. Thank you, Sam. I very appreciate that. You're welcome. You alright today, brother? I strzela, widzisz? Strzela tutaj cały czas.
Uuu, aha.
Ja go nie widzę. Nie wiem, gdzie jest.
On jest chyba w okienku. Czekaj, zaraz go przyczaję.
Ja zrobię sobie miejsce i, i polecę dalej. Ja polecę tam w bok, niżej.
Oni są na... Oni, oni są na balkonie chyba.
Ja nie mogę, ja nie... Ja nie mogę się tam z nim strzelać. Nie ma strefy.
Dostał. Na dachu był. Chłop.
Okej. Chodźcie do strefy bardziej.
Ale spadł z tego dachu.
Lecę dołem tutaj jakby co, do strefy, bo to minuta, minuta dziesięć, ale... Może jakiś hełm tutaj jeszcze będzie, na szybkości.
Jeszcze drop, dropa będzie miał.
No, z kałacha jak na daleko.
Co to za lag?
Daleko z kałacha, tak? Oj, nieładnie byczku, oj, nieładnie byczku. Do mnie z kałacha, na daleko byczku. Oj, oj.
Co to za lagi? Loading mam.
Wszystko w porządku.
Chyba zaraz, chyba...
Widzę, widzę jak przebiega za ten mały domek. E, tu przebiegał za domek.
Watch out!
No, niestety.
Biegał do domku.
Nie ma tutaj hełmu żadnego. Bez, bez hełmu to jest... Bez...
Jest tu w środku.
Watch out!
Bez hełmu to jest samobójstwo.
I wbiegł do tego małego jeden. O, tu jest, kurde.
Dobra. Dobra, mam hełm.
Co jest, co za chłopy?
Marked a location.
Uważaj, tu mamy.
No nie wiesz, jeszcze. Plec jeszcze. Plec. Aj, mogliśmy na tych domkach siedzieć, wiesz? Mogliśmy na tych domkach siedzieć jednak. W oknie jest na górze jak coś. No właśnie odjeżdżają.
Tak, już go nie ma, ale...
Kolos odjeżdżają, to na dole są. Pa.
Tłukłem się tam.
Nie trafiłem ani jednego.
No.
Moja wina. Nie, ten mi jeden zwiał, a drugi mi spierdolił. Dobra. Trudno.
Nie zawsze jest dobrze.
To może jeszcze... To może jeszcze jeden meczek?
Ostatni.
No. Może Miramar na koniec?
Miramara.
No. Idź w prawo, w prawo musisz pójść. Bo tam w prawo pójść. Aha. Nad drzewkiem jest. No.
Ja